Notatki, jak planowaliśmy ze Stewartem Team X 1. Normalnie. W ogóle to się miało nazywać Seven, 7. Każdy miał dostać mapę, każdy miał sobie zrobić tatuaż. I mieliśmy pomysły, że Kinga będzie Błoński, Marcin Stuu, Xavier Lexy.
Kto jest Paulina?
Asystentka, nie pamiętam, o co chodziło. Ale jaja. Znaleźliśmy notatki, jak planowaliśmy ze Stewartem Team X 1. Normalnie. W ogóle to się miało nazywać Seven, 7. Każdy miał dostać mapę, każdy miał sobie zrobić tatuaż. I mieliśmy pomysły, że Kinga będzie Błoński, Marcin Stuu, Xavier Lexy.
Kto jest Paulina?
Asystentka, nie pamiętam, o co chodziło. Ale jaja.
O.